No już piętnaście minut meczu, bezbramkowy graj, drodzy panowie.
No, na pewno przyjechaliśmy e, przede wszystkim rozegrać dobrze, dobry mecz, bo jak dobry mecz się rozegra, to jest duże prawdopodobieństwo, że można wygrać. E, oczywiście wiedzieliśmy, że przeciwnik e, dysponuje przede wszystkim młodzieżą. Młodzieżą, która jest ambitna, młodzież, która ma swoje prawa. I tak też to na boisku było e, widać. Pierwsza połowa, uważam, było w tym upale bardzo dobre tempo, dużo, dużo biegania. Gospodarze chcieli dosyć wysoko nam odbierać piłki, ale myśmy sobie z tym radzili i, i te akcje od tyłu potrafiliśmy dobrze wyprowadzać. Po dwudziestu, po dwudziestu pięciu minutach, można powiedzieć, opanowaliśmy grę i ta gra już była pod naszą kontrolą. W tym momencie też strzelaliśmy bramki. Ustawiliśmy, można powiedzieć, ten wynik do, do przerwy. Druga połowa była inna. W drugiej połowie przeciwnik, czyli gospodarze, grali to samo, czyli chcieli jak najwięcej nam tam gdzieś wysoko uprzykrzać i odbierać piłki. Z perspektywy drugiej połowy na pewno w naszym przypadku bardzo dużo było mniej płynności, dużo było mniej wymian podań, to co się działo w pierwszej połowie. Oczywiście wiele czynników na to wpływa, przede wszystkim wynik. Musimy pewne rzeczy zawsze przypilnować, tym bardziej pogoda, temperatura nie, nie, nie była sprzyjająca do tego, żeby gonić wynik i, i, i musieliśmy grać przede wszystkim taktycznie dobrze. Druga sprawa, wielu zmienników, no, trzeba powiedzieć szczerze, brakuje nam rytmu meczowego, bo, bo nie mamy drugiej drużyny i to też jest poniekąd problem dla tych chłopaków, którzy grają mniej, wejście w mecz, ale muszą dostawać minuty i tak też, tak też po przerwie było. I tej płynności w związku z tym też w moim przypadku uważam było zbyt, zbyt mało. Przeciwnik groźny był przy stałych fragmentach, miał jedną stuprocentową sytuację, bramkarz obronił. Na pewno gdyby ta bramka wpadła, to by był problem, ale to my też mieliśmy dobre sytuacje do tego, żeby podwyższyć na trzy zero. Cieszymy się bardzo z, z przebiegu meczu, bo zakładaliśmy, że, że ta młodzież będzie grać ambitnie, będzie grać do przodu, będzie grać odważnie, ale myślę, że w perspektywie całego meczu pokazaliśmy jakość. Wiele jest jeszcze do zrobienia, musimy mieć dużo pokory, ale dzisiaj na pewno zasłużyliśmy na, na zwycięstwo. Dziękuję.
Drugiej stronie gości strzelił Daniel Kamiński.